Hold up, I am on my way. I'm in motion. Let's go to the ocean. Yeah, let's go outside. We can hang out on the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is.
Hej kochani, witam Was w pierwszym vlogmasie. Tak, zacznijmy ten vlogmas i zacznijmy go od prezentacji produktów, przepięknych produktów od marki LilySilk. Zobaczcie, ja mam na sobie jeden z tych produktów. Jest to jedwabna bluzka. Spójrzcie, jak ona się błyszczy, jaka ona jest piękna. Tu ma taką piękną broszkę, taki krawat. Jest przepięknie wykonana. No myślę, że w takiej bluzce to by się nawet królowa nie powstydziła pokazać. Naprawdę jest przepiękna. Ja sobie do niej założyłam taką aksamitną, zobaczcie, spódniczkę i to wszystko prezentuje się przepięknie. Powiem Wam, że jak wyciągnęłam tą rzecz z pudełka, to trzeba było ją troszeczkę przeprasować. No to prasowanie tego materiału to jest przyjemność. Jest to naprawdę piękna rzecz. Marka LilySilk wykorzystuje do produkcji swoich jedwabnych produktów jedwab najwyższej jakości. Jest to jedwab morwowy, który nazywany jest nawet królową tkanin. Jest to najbardziej ekskluzywny jedwab, jaki możecie dostać. Zobaczcie. Jest przepiękna, wygląda piękniej nawet niż na stronie. Strona jest bardzo przejrzysta, zresztą zobaczcie. Bardzo łatwo się po niej poruszać. Marka LilySilk ma dla Was do zaoferowania takie rzeczy jak właśnie jedwabne bluzki, komplety pościeli, poszewki, piżamy i wiele innych pięknych rzeczy. Również kaszmir, który jest wykorzystywany do produkcji produktów marki LilySilk. Jest to kaszmir mongolski, także są to materiały najwyższej jakości. Dodatkowo marka nic nie marnuje, ponieważ każdy kawałek materiału jest wykorzystywany do wyprodukowania też czegoś innego, także nie ma tam odrzutu i marnowania. Jest to coś pięknego, jest to produkt premium, jest to produkt wysokiej jakości i mam Wam do pokazania jeszcze właśnie poszewki, dodatkowo poszewkę. I coś Wam powiem, ja to dopiero będę testować, nigdy nie miałam wcześniej jedwabnej poszewki i właśnie dzięki współpracy z marką zaczęłam o tym czytać i nie wiedziałam, że jedwab potrafi mieć tak dobre właściwości, jeżeli chodzi o naszą skórę. Kochani, tak wygląda poszewka, którą ja sobie wybrałam. Na stronie znajdziecie przeróżne wzory i kolory, także tak ona wygląda, występuje ona w różnych rozmiarach. Pięknie tu się u mnie komponuje ze ścianą. I co Wam chciałam powiedzieć, to ja wiedziałam, że jedwab jest cudowny, ale jedwab jedwabiowi nie jest równy. I tak jak Wam mówiłam, jest to jedwab morwowy, najwyższej jakości. Jest to królowa tkanin, o czym też już wspominałam. I on ma wiele właściwości pielęgnacyjnych dla skóry i włosów. Ma, wiecie, też wiele zalet, mniej się gniecie, pielęgnuje skórę twarzy, włosy są mniej zniszczone. Oczywiście jest chłonny dla wilgoci, jest to materiał oddychający, sprzyja on zasypianiu, ma właściwości przeciwstarzeniowe i wiecie, jest ogólnie cudownie miękki i cudownie gładki. Bo jest to 100% naturalny materiał najwyższej jakości i ja będę to testować. Ja wiele dobrego o jedwabiu słyszałam, o jedwabnych gumkach do włosów, które mają cudowny wpływ na to też, że nasze włosy się nie gniotą. I powiem Wam tak, że jest to super w ogóle pomysł na prezent dla kogoś, dla prezent dla kobiety, coś pięknego, dać jej namiastkę, wiecie, czegoś ekskluzywnego i pięknego. I ja, jeżeli u mnie to się sprawdzi, bo jak Wam mówiłam, nie spałam jeszcze w jedwabiu, to kupię sobie poszewki, bo nikt od razu nie mówi, że trzeba spać w całej pościeli z jedwabiu, ale można sobie kupić właśnie, wiecie, dwa komplety, żeby były na zmianę poszewek dla siebie, dla męża. Muszę też zobaczyć, jak mój mąż na jedwab zareaguje, bo wiecie, faceci są różni, ale będę próbować. I tak jak Wam ostatnio mówiłam przy poprzedniej współpracy, zaczynam dostrzegać plusy kupowania lepszych rzeczy. Mniej, a premium. Bo myślę, że fajnie iść w stronę tego minimalizmu. Ja też mam z tym duży problem. I teraz tak, pokażę Wam jeszcze, jak to wszystko przychodzi pięknie zapakowane. Także już gotowe na prezent. Wystarczy tylko kokardkę przewiązać, żeby było bardziej świątecznie. I tak to się prezentuje. Mam jeszcze jeden produkt, którego nie odpakowałam specjalnie, żeby Wam pokazać, jak to w środku wygląda. Zobaczcie, po otwarciu jest to wszystko pięknie, estetycznie, minimalistycznie zapakowane. Jest bibułka z logiem marki i w środku tutaj akurat jest taka maseczka na oczy. Nie wiem, czy używacie takich rzeczy, bo rzadko która mama też ma czas na to, żeby spać w ciągu dnia, ale to jest, myślę, że jeden z dowodów na to, że materiały się nie marnują, że wiecie, w momencie, kiedy szyją taką poszewkę, to później z kawałków materiału na przykład powstają właśnie Takie maseczki na oczy i ja mam taką maseczkę, tylko że satynową i powiem Wam, że materiał jest bez porównania. Ja miałam już styczność z jedwabiem, więc wiem, ale no po prostu ten jest wyjątkowo, wyjątkowo miękki. Muszę też wspomnieć o tym, że wszystkie produkty marki LilySilk mają certyfikat Oeko-Tex, także jak najbardziej są bezpieczne dla Was i dla Waszych rodzin, są pozbawione wszelkich zanieczyszczeń, więc bardzo, bardzo bezpieczne i warto po nie sięgać. I to by było tyle, jeżeli chodzi o prezentację produktów marki LilySilk. Mam dla Was również kod rabatowy na hasło Barbara12, macie 12% rabatu na zakupy, więc idą święta, warto skorzystać, zajrzyjcie na przykład dla swojej kochanej mamy, która miała nieprzespane noce, gdy Wy byliście dziećmi. Zresztą każda mama o tym wie, że takie noce się zdarzają. Jak nie, to jest jakąś niesamowitą szczęściarą, ale chyba nie ma takiej matki. Więc taka poszewka za te wszystkie lata opieki nad nami w podziękowaniu, żeby zadbała, żeby jej skóra i tak dalej były dalej witalne, jak najdłużej były w dobrej kondycji, więc no, warto. Dla mamusi, albo dla żony, albo dla partnerki, czy dla siostry, dla przyjaciółki, taką poszewkę, czy dla siebie piękną bluzkę na święta. Raz w roku przynajmniej pozwolić sobie na takie rzeczy i zauważyć to, że naprawdę czasami iść w stronę tego minimalizmu. Ja sama mam z tym duży problem i powiem Wam, że dzięki tej współpracy i poprzedniej współpracy, czy jak na przykład kupię sobie coś takiego, wiecie, wysokogatunkowego, to zaczynam zauważać to, że naprawdę warto mieć mniej, a porządnej jakości i kupić sobie jedną porządną rzecz co jakiś czas, niż, wiecie, wiele szmatek, szmateczek, które za chwilę nie wyglądają tak, jak powinny, nie nosi się ich już tak przyjemnie, więc ja nie mówię, że tańsze jest gorsze, bo ja również sięgać będę dalej po takie produkty, ale chciałabym w swoim życiu i to jest takim jednym, może mój, to będzie mój, to może taki cel na przyszły rok i mam nadzieję, że to zauważycie, że będę chciała mniej, a lepiej. Zwłaszcza jeżeli chodzi dla siebie, bo dla dzieci to tam, wiecie, czasami się nie opłaca, bo dzieci niszczą, dzieci się brudzą, dzieci przecierają kolana w przedszkolu i tak dalej, ale o siebie, o dorosłych możemy sobie, myślę, pozwolić na chociaż odrobinę takiego, wiecie, poczucia się tak lepiej, ekskluzywnie, luksusowo. Dobra, kończę na razie i zapraszam Was na tego vloga, teraz już tak normalnie. Dajcie znać, czy te produkty Wam się podobają i idę, bo oni się tam za chwilę pozabijają.
No. I będzie też oczywiście rozstrzygnięcie tego rozdania dzisiaj. Także spodziewajcie się. A ja teraz zabieram moją świtę, ogarniam sobie tutaj górę i będziemy piec babeczki. I zostańcie z nami w tym vlogmasie. Rozstrzygnięcie konkursu, to nie był konkurs, rozdania będzie na samym końcu vloga. Kurde, jaki tu bajzel. I zabieramy się za ten bałagan. Dzisiejszy wieczór matka w tym dniu spędza bardzo, bardzo ekskluzywnie przy żelazku.
Kto zdobędzie złote tło?
No comment.
Mama, pa.
Trzy auta mają szansę na zwycięski finisz.
No piękna. Ja wam coś powiem, tu jest jakby się tu małpki bawiły.
Z numerem 43 Legenda Król.
Taki bałagan.
Od zawsze drugi Marek Marucha z numerem 86. I debiut.
I co ta mała larwa robi w domu, to już wam opowiadam. Larwa czytaj Laura. Laura dzisiaj obudziła się w bardzo nie w humorze, fryzura jej nie odpowiadała, outfit jej nie odpowiadał, nic jej nie odpowiadało i poszła do przedszkola. Jak ją przyprowadziłam, to ona od rana do przyprowadzenia do przedszkola płakała. Więc poprosiłam panią o chusteczkę, no bo wiecie, jak to dziecko, jak płacze, no to ma katar. Jak wy płaczecie, też macie katar. No nie mówcie, że nie płaczecie, ja nieraz płaczę. Chyba nawet dość często mi się wydaje. No to to smarkam wtedy. No i tak mi się wydaje, że tak ma normalnie człowiek. No i wiecie, wysmarkałam ją, poszła do tego przedszkola, już było wszystko fajnie. Pół godziny później dzwoni po mnie panią, że Laurka chyba coś rozkłada, bo popłakuje, bo ma 37 stopni i leci jej z nosa. No, z nosa jej leci, bo płacze, a temperaturę miała 37 stopni, no bo płacząc dziecko się rozgrzewa, a poza tym to nie jest gorączka. No i odebrałam z przedszkola zdrowe dziecko. Oczywiście panie się zaniepokoiły tym, że Laura się tak zachowuje, bo to nie jest naturalne u Laury. No i wzięłam już do tego domu ją, no i nic jej nie ma, ale zastanawiam się, czy ja jej już chyba ten czwartek, piątek nie puszczę, zostawię ją w domu. W piątek ma być u nas pani. Właśnie muszę dzisiaj do niej zadzwonić. Chociaż nie muszę. No. I chcę iść... No i chcę iść za stonem na spacer, a nie mogę, no bo przecież pada? Co się te dachówki tak u sąsiada świecą? Pada znowu? Siębi na polu. No, pada. No i poza tym, no nie mogę iść, no bo jesteśmy na tej kwarantannie. No ja nie wiem, no pada, no pewnie, że pada. Patrzę, wyszło słoneczko i mówię, a może się przejdziemy jeszcze, ale pada jak z cebra, zobaczcie jaka tęcza. Oglądam Andziaks i w ogóle ja Andziaks oglądam tylko we Vlogmas. Nie wiem dlaczego, podobają mi się dekoracje. Ale zobaczcie jaka tęcza.
Mama.
No zostaw to.
Mama, daj.
Zobaczcie w ogóle, jakie mam brudne okna. To jest jakaś masakra, ale już teraz przed świętami nie myję. Dopiero jak będę naklejać dekoracje, to może wtedy przemyję okna, ale to tak...
Ej, mogę coś powiedzieć? Ej, tam ludzie!
Co? No.
Moje życzenie się spełniło, bo nie chcę iść na spacer.
Że pada?
Ehe?
Ehe.
Moje życzenie się spełniło.
Aż się popłakałam, ale to od cebuli. Także spokojnie.
Mama!
No.
A jeśli...
Przyszłam sprawdzić czystość i mi tak noga ścierpła. <laughs> Czystość w pokojach dzieci. Co tu tak pachnie, Laura? A ta poduszka jest wyprana. No i muszę sobie bluzkę przebrać, bo tak średnio vlogmasowo. I tak oglądałam sobie tego vloga Andziak z Nowego Jorku i mówię, <laughs> jacy niektórzy to mają życie. Mąż mi wysłał też jakiegoś linka z jakimiś kursami narciarskimi dla dzieci, ale to jest wyjazd chyba tylko dla dzieci. I ten. Nie bardzo, no przecież oni są za mali, żeby jechać sami. W sensie Laura, a Antek na pewno by sam nie chciał jechać. Jeszcze, nie jest na to gotowy moim zdaniem. No i nie wiem, bo chcemy ogólnie gdzieś sobie pojechać. Po świętach myślę, że jak mąż wróci, po nowym roku, w styczniu gdzieś jechać. W polskie góry, co? No, tak, w góry.
O nie, o nie, o nie.
Jeszcze zobaczymy gdzie, ale pojedziemy. Teraz w sumie też moglibyśmy jechać. Ale mąż przyjeżdża tylko na 2 tygodnie, no nie wiem, zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. No to co, kochani, bierzemy się za dekorowanie domu i robienie tych babeczek. Myślę, że pierwsze zrobimy te babeczki i tak będzie przyjemniej. No to wiecie, za ten vlogmas, za ten czas czekania na wszystko, żeby nie było taka lampeczka, nie zaszkodzi. My się nigdzie nie wybieramy, byliśmy tylko kupić baterię, mamy baterię, także będziemy dekorować dom. Choinka jeszcze musi trochę poczekać, wiadomo, już bym chciała, ale już jutro czwartek, mąż wraca i wiecie co, tak mnie wzięło, że zostawiam Laurkę do końca tygodnia już w domu. Niech sobie siedzi w domu, będzie nam lepiej w ten vlogmas. I jeszcze otworzymy kalendarze. Nic szczególnego, bo mamy kalendarze, zobaczcie, tutaj ustawione z Kindera i z Magnetic jakieś czekoladki dla siebie wzięłam, żeby tak wziąć w tym z dziećmi udział, ale Laura się uparła, że są jej, więc niech są jej. I tak, i otworzymy sobie teraz te kalendarze i powiem Wam i zdradzę Wam, że już na dniach, może jutro, może pojutrze, powiem Wam, że mamy stronę uruchomioną i ruszymy z naszymi balsamami. Oczywiście też Wam więcej powiem wtedy. Także Wasze, moje, moich dzieci, wszystkich Waszych bliskich zdrówko na ten vlogmas.
I powiem Wam, że rozszczelił mi się cały czajnik elektryczny. Ja go kupiłam na Allegro, jak żeśmy się wprowadzali, także nie wytrwał 2 lat nawet. Jakiś słaby, nie wiem. Powiem Wam, że jak go przechylę, to się tędy normalnie woda leje przez to wszystko. Dobrze, że zauważyłam wyciek wody, nim go ten, wiecie, ładny czajnik, ale no rozwalony do śmieci. I chyba sobie zamówię z Vintage Cuisine, bo nie są drogie, albo może jeszcze jutro zajrzę do... Nie zajrzę, bo jutro nie będę miała kiedy. Nie, zamówię sobie już dzisiaj i mi przyjdzie chyba z Vintage Cuisine sobie zamówię za 150 zł. Mam mikser z Vintage Cuisine, wagę też mam. Waga co prawda mi siadła, ale chyba mi spadła, mi się tak wydaje.
Ale mi tata.
I dlatego ona wysiadła po pewnym czasie.
Już. Już przyniosłam babeczkę.
A my zabieramy się za te babeczki, bo już nie daje mi Laura spokoju.
Whoa, oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree. And I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you.
Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, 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 oh. La da da da, making our Christmas memories. Yes, these are the good times with you. Don't even care what we do if I spend it with you. Just you and nobody else. It's so good to see you again, to see you again. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. And I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories.
Kochani, i tak, jak widzicie, u mnie już zagościła świąteczna atmosfera, taka delikatna. Powiem Wam, że mi brakuje jeszcze tej choinki, tej latarni, ale to mąż przyjedzie i pewnie w sobotę się wybierzemy. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądać. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Wybieramy się też do kina i tak dalej, ale myślę, że przed tym wszystkim, przed tymi planami, które mamy, chcę załatwić tą choinkę i chciałabym to zrobić właśnie od razu w sobotę. Zresztą mąż też mówił, że najlepiej. Najlepiej od razu i najlepiej sztuczną właśnie, że potem jest problem, bo ona się nie chce utrzymać, zwłaszcza że jeszcze wcześniej chce ubierać tą choinkę niż w tamtym roku, bo w tamtym roku ubieraliśmy chyba na Mikołajki. I tak, kochani, to będzie już koniec vloga, ale jeszcze rozdanie, które jest do rozstrzygnięcia. I czytałam z dziećmi te komentarze, no i dzieci od razu powiedziały, który komentarz. I to wiedziałam, że tak będzie, to komentarz, który ja też wybrałam, za kreatywność po prostu. Nie robię takiego tradycyjnego losowania, że wiecie, na chybił trafił, tylko po to poprosiłam, żebyście napisali, dlaczego chcielibyście dostać taki ogród dla swoich pociech, czy tam dla jakichś pociech znajomych, czy bratanków, bratanic i tak dalej, żeby właśnie z tego coś wybrać i padło na wierszyk. Moim zdaniem najbardziej kreatywna odpowiedź. Tak to odpowiedzi wszystkie były miłe, fajne i w ogóle, że dziecko by liczyło, żeby się cieszyło, że bakcyla, że ogród, że tamto.
Ale najbardziej wziął nas za serce właśnie komentarz Jasminy. Nie wiem, czy to jest imię, czy to jest tylko nick, ale jest to mama Hani i napisała do nas taki wierszyk. Basiu piękna, Basiu złota, na rozdanie jest ochota, moja Hania ma lat 3,5, nie widziała jeszcze takich pól. Piękne kwiaty by złożyła, dzięki Tobie, Basiu miła, miło, że robisz rozdania, dla dziecka radość wygrania. Pozdrawiamy Cię serdecznie, daj serduszko nam koniecznie. Oczywiście serduszko poleciało, informacja już też. Mam nadzieję, że się oglądacie tego vloga, szybko się do nas odezwiecie. Laurka w ogóle jak usłyszała, że 3,5, tak jak ona ma już troszkę więcej, bo w październiku skończyła 3,5 roku, ale dla Hani jeszcze ma koleżankę, Laurka Hanie, także dla Hani poleci ten oto ogród, więc jeżeli się szybko do mnie odezwiesz, to może uda mi się go jeszcze jutro do Ciebie wysłać, czy tam kiedy tam się właśnie odezwiesz i może jeszcze na Mikołaja ten ogród trafi w ręce Twojej córki. Będzie nam miło, jeżeli dostaniemy jakieś, no nie liczymy na zdjęcia, ale chociażby jakąś wiadomość z reakcją dziecka i tak dalej. Więc tak, to by było na tyle. Zakończymy już tego vloga, no najwyższy czas, 22, jakoś nam ten dzień tak zleciał, no nieubłagalnie i w ogóle mi brakuje jakoś doby, dzieci poszły spać, ja jeszcze ogarnęłam piec, bo coś woda nie grzała, ale tam po prostu już miałam mało tego peletu. Jakoś wiecie, no nie mogę się przyjść na tryb zimowy, że jednak trzeba tam co te 5 dni zajrzeć, a nie co tydzień czy tam co ileś dni, bo wtedy idzie tylko, wiecie, piec na wodę w domu, więc no, ale jest dobrze. Jutro czwartek, w piątek w nocy wraca mój mąż, oby wrócił bezpiecznie. Święta no niestety spędzamy osobno. No takie, powiem Wam, trochę to aż ściska tak, bo to pierwsze takie święta nasze tak naprawdę osobno, nigdy nie byliśmy osobno święta, mimo że mąż pracował, no to zawsze w święta byliśmy razem, no ale kolej też na niego, wiecie, inni też chcą spędzić święta w domu w końcu, więc pojedzie do tej pracy, ale mamy nadzieję, że na Sylwestra wróci bez żadnych problemów, bo pracuje, bo przyjechałby dzień przed Sylwestrem, to znaczy pewnie już w nocy, no ale na Sylwestra byłby z nami, więc szykujemy może jakąś imprezkę ze znajomymi, taką dla dzieci, dla nas, u nas ze względu na wiem, w co się pakuje po prostu i co ja będę miała w tym domu sprzątania i wszystkiego, ale chodzi mi też o Astona, nie chcę go samego zostawiać w Sylwestra, bo wiecie, wybuchy, wystrzały i tak dalej. Więc jakbym nawet szła na jakiś bal czy coś, to nie wiem, ściągnęłabym tu moją mamę albo, to znaczy moja mama też ma jakieś plany sylwestrowe, ale pies to jest bardzo duża odpowiedzialność moim zdaniem w Sylwestra, żeby mu zapewnić bezpieczeństwo, a wiecie, że my nie zostawiamy Astona samego w domu. Nie wiem, to znaczy on by pewnie nic nie zrobił i kiedyś muszę go przyczaić, wyjść do sklepu, wrócić, zobaczyć, co on będzie tu robił.
Co on będzie tu wyczyniał i ten, bo żeby nie być na podwórku, bo on wtedy nas czuje, ale przez jakąś kamerkę, żeby go popodglądać, co on wyprawia w tym domu. Myślę, że nie robiłby nic, tak jak nie robi nic w nocy, ale też nie mam takiego, wiecie, nie wiem, bo ma poczucie, że my jednak jesteśmy w tym domu, a nie wiem, co by robił, jakby nas nie było. No moim zdaniem dla niego dużo ciekawiej, jak jest na podwórku, a ma wielką budę i tak dalej. No, a stąd teraz będzie we vlogmasach, bo jak wiecie, ma parcie na szkło jakieś niesamowite. No i tyle, rozgaduję się, a muszę jeszcze tego vloga złożyć, bo jutro rano chciałabym już go dać do ładowania, żeby pojawił się on na kanale. Zresztą już jest, jak Wy to oglądacie. Także do usłyszenia w następnym vlogu, a mnie coś zatyka, czuję i tak mnie pokasłuje, więc muszę sobie jeszcze jakąś aspirynkę na noc zapodać i wziąć swoje witaminy, bo też ich dzisiaj nie brałam. Także robię ciepłą herbatę z cytryną, z miodem, muszę sobie imbir w ogóle kupić, jechać na jakieś zakupy też. No jakoś się muszę z moją mamą zgadać, bo chciałabym zrobić jakieś zakupy, tylko że moja mama pracuje teraz w takich głupich godzinach. No i tyle. <laughs> Ziewło mi się, musiałam przerwać. Do usłyszenia jutro, pa.